Tyle wart jest największy do tej pory pakiet amerykańskiej pomocy dla Ukrainy. To wozy pancerne, przenośne rakiety, a przede wszystkim amunicja do HIMARSów, którymi Ukraińcy skutecznie atakują Rosjan. Dziś po południu słychać było wybuchy na okupowanym Krymie. Andrzej Zaucha.
Seria potężnych eksplozji wstrząsnęła dzisiaj po południu rosyjską bazą lotniczą Nowofiodorowka na okupowanym Krymie. Z pobliskiej plaży w panice uciekali turyści. Dzisiejsze wybuchy to kolejne przypomnienie, czyj jest Krym, bo to jest Ukraina, napisała w internecie wicepremier Ukrainy Iryna Wereszczuk. Rosjanie nie potwierdzają, że był to ukraiński atak.
Za wcześnie jest, by mówić o przyczynach danego incydentu. To wyjaśni specjalna komisja.
Dotąd uważano, że Ukraińcy nie mają precyzyjnych rakiet o zasięgu wystarczającym, by zaatakować Krym, ale to się mogło zmienić. Amerykanie właśnie ogłosili kolejną transzę wsparcia wojskowego dla Kijowa o wartości miliarda dolarów. To największy taki pakiet od początku konfliktu. Zawiera 50 pancernych wozów sanitarnych, amunicję artyleryjską, 1000 przenośnych rakiet przeciwpancernych Javelin, ale przede wszystkim precyzyjne rakiety dla systemów HIMARS, które masowo niszczą rosyjskie składy z paliwem i amunicją, punkty dowodzenia i mosty.
Jeśli pozwolimy wielkiemu krajowi, by znęcał się nad mniejszymi, po prostu dokonywał inwazji i zabierał jego terytorium, to będzie to początek sezonu myśliwskiego dla wielu krajów, nie tylko w Europie, ale na całym świecie.
Dlatego Amerykanie są tak konsekwentni. Od początku wojny w Ukrainie amerykańska pomoc wojskowa dla Kijowa wyniosła już niemal 10 miliardów dolarów.
10 miliardów w sumie dolarów już od początku to jest niemal całoroczny budżet Polski, bo polskie siły zbrojne za rok ubiegły miały 60 miliardów złotych, to jest 13 miliardów dolarów. To proszę sobie wyobrazić, jaki to jest ogromny pakiet.
I dlatego Rosja w Ukrainie poniosła gigantyczne straty, które powodują, że nie może już myśleć o żadnej poważnej ofensywie.
Myślę, że bezpieczna będzie ocena, że straty wynoszą od 70 do 80 tysięcy żołnierzy. Te liczby zawierają zarówno zabitych w walkach, jak i rannych w ciągu ostatnich 6 miesięcy.
Pentagon ocenia również, że Rosjanie stracili od 3 do 4 tysięcy czołgów i transporterów opancerzonych. To znacząco osłabiło rosyjski potencjał wojskowy.
Jest to poziom strat, który jest dla Rosjan oczywiście możliwy do uzupełnienia w przypadku strat osobowych do 2025 roku. W przypadku sprzętu, który Rosjanie w tej chwili tracą na Ukrainie, nawet gdyby nie było embarga zachodniego na dostawy pewnych komponentów, oni by ten sprzęt uzupełniali do 2030 roku.
Ale zachodnie sankcje jeszcze bardziej spowolnią odbudowę rosyjskiej armii, by Moskwa na długo przestała być zagrożeniem dla świata. Rosjanie próbują się ratować, współpracując z Iranem. Rosyjska rakieta kosmiczna z irańskim satelitą na pokładzie została dzisiaj wystrzelona z kosmodromu Bajkonur. Satelita według Iranu będzie gromadził dane naukowe na potrzeby rolnictwa, ale pojawiły się obawy, że Rosjanie wykorzystają go wojskowo przeciwko Ukrainie. Andrzej Zaucha, Fakty.